Filip Mitura, witamy w kanale Inspirator, w którym cyklicznie spotykam się z ciekawymi osobistościami, ludźmi o ciekawych pasjach i zainteresowaniach. I dzisiaj na mym krześle e, mój rozmówca, moja rozmówczyni w sumie, e, Kasia Pakowska, wokalistka i nauczycielka śpiewu. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
I porozmawiamy dzisiaj o śpiewie i nauce śpiewu. Bardzo ciekawa sprawa. Kasiu, na dobry początek pytanie, takie rozwiewające wątpliwości trochę. Czy śpiewać faktycznie każdy może?
No, oczywiście, że każdy może, tylko nie każdy ma szansę, aby móc śpiewać.
Okej. A co to znaczy?
Myślę, że to znaczy, że nie każdy z nas wychowywał się w takim domu, w którym wyrażanie się poprzez muzykę było czymś naturalnym, albo nie każdy wychowywał się w takiej kulturze, w której muzykalność jest czymś pożądanym. Tak więc każdy może, tak samo jak każdy może tańczyć, może malować, rysować, wyrażać się w jakikolwiek artystyczny sposób, tylko że z jakiegoś powodu nie każdy może to kontynuować na swojej drodze życia. I myślę, że właśnie to jest moje zadanie, aby na ten temat rozmawiać, zachęcać do, do uczestniczenia w muzyce i śpiewaniu.
A powiedz mi, ty zawsze chciałaś taki właśnie zawód mieć i takie zadanie spełniać, czy to przyszło jakoś tak samo z siebie?
Masz na myśli nauczyciela śpiewu?
Nauczyciela śpiewu. Tak, zacznijmy od nauki śpiewu, bo zajmujesz się tym w swoim studiu w gabinecie głosu we Wrocławiu i no, przychodzą pewnie do ciebie różni ludzie z jakby różnymi problemami, nawet nie tyle problemami, co z różnymi talentami i z różnymi celami odnośnie tego, tej nauki śpiewu.
Mm. Mhm. Mhm. Z różnymi talentami też.
I chciałem, mnie to osobiście bardzo ciekawi, jak to się zaczęło u ciebie.
Mm.
Czemu pomyślałaś sobie, że ty możesz być właśnie tą osobą, która e, nauczy ich śpiewać?
Mm, tak, po, początek jest dość kontrowersyjny, ponieważ <laughs> wcale nie myślałam o tym, aby być nauczycielem śpiewu.
Może być.
W zasadzie bycie nauczycielem czegokolwiek było na ostatnim miejscu na mojej liście takich wymarzonych zawodów. Ja raczej byłam po tej stronie, gdzie Agnieszka Chylińska chyba w dziewięćdziesiątym czwartym roku na rozdaniu Fryderyków. Ona powiedziała tam takie dosyć mocne słowa w kierunku do nauczycieli: wygooglajcie sobie, wy YouTube bójcie.
Pamiętam.
Nauczyciele, muszę powiedzieć o nauczyciela, więc teraz mam, mam, słuchajcie, fuck off, nienawidzę was.
I raczej byłam tego rodzaju osobą.
Mhm. Czyli nie popierałaś edukacji, krótko mówiąc.
Raczej nie.
<laughs>
<laughs> I tak naprawdę tą, tą moją pierwszą lekcją śpiewu była lekcja, którą ja trochę oszukałam, bo moja znajoma napisała na Facebooku, że szuka nauczyciela śpiewu dla swojej, dla swojej kuzynki. No i odpowiedziałam na to zawołanie, proponując nauczycieli, których ja znałam, a akurat ja miałam w swoim życiu, myślę, że duże szczęście do nauczycieli śpiewów, w przeciwieństwie do nauczycieli fortepianu, <laughs> których pierwszą moją nauczycielkę nie wspominam najlepiej, ale
Ale co biła cię tą przysłowiową ekierką po łapach, jak źle naciska?
klapą od fortepianu mnie biła.
O Jezus Maria.
No, ro, robiła... Rob...
Cieszymy się, że twoje ręce są całe.
Są całe i w dodatku jeszcze grają, tak więc no, moja pierwsza nauczycielka stworzyła taki swój osobisty system upokorzeń, który był wielkim testem dla adeptów fortepianu, więc, więc wcale nie chciałam zostać nauczycielem, ale okazało się, że koleżanka, która na Facebooku właśnie szukała nauczyciela, odpisała mi, że Kasia, to, to miłe z twojej strony, że proponujesz swoich nauczycieli, ale ja szukam kogoś, kto nie jest związany z żadną szkołą.
Uff.
No i wtedy mówię, to ja. <laughs> Więc pojechałam na moją pierwszą lekcję śpiewu, wcześniej rozmawiając z mamą mojej uczennicy na temat moich kwalifikacji. No, moje kwalifikacje były takie, że po prostu <laughs> studiowałam wokalistykę, że miałam za sobą już wiele lat nauki śpiewu, więc wiedziałam, jak wygląda lekcja śpiewu, natomiast sama nigdy takiej wcześniej nie dałam, więc y, oczywiście, jako nauczyciel miałam bardzo mało praktyki.
Mhm. Czyli miałaś dużo teorii, mało praktyki.
Wiedziałam, jak śpiewać i jak wygląda lekcja śpiewu, natomiast sama nie wiedziałam, czy jestem w stanie poprowadzić tę osobę od punktu A do Z i, i zrobić to tak jak moi nauczyciele. Więc wcześniej sobie opracowałam cały plan, co będziemy robić na tej pierwszej lekcji, ale w praktyce okazało się, że nie zrobiłam nic z tego mojego planu, ponieważ okoliczności, w których się znalazłam, były po prostu nie do przewidzenia. Weszłam do mieszkania mojej uczennicy. Tam był pies, który bez przerwy biegał mi między nogami, kiedy ja o czymś mówiłam i coś tłumaczyłam, a jednocześnie w tym miejscu, w którym prowadziłam lekcję, byli rodzice mojej uczennicy, czyli robiłam taką lekcję pod nadzorem. No stres był jakiś po prostu niewiarygodny, ale okazało się, że po tej pierwszej lekcji rodzice zadzwonili do mnie, powiedzieli, że ich córka jest zachwycona i że chce kontynuować. No i tak to się tak naprawdę dla mnie zaczęło.
No bo to chyba właśnie jest najważniejsze, żeby to jednak nie ta cała otoczka sprzyjała tej nauce, tylko żeby sam chcący się nauczyć śpiewać, czy chcąca się nauczyć śpiewać osoba była po prostu zadowolona z tego. I do tych osób chciałem teraz przejść.
nawiązać, no bo przychodzą do Ciebie do studia pewnie różne osoby, tak? I, i, i zastanawiam się, kim są osoby, które się do Ciebie zgłaszają. Czy to są tacy właśnie naturszczycy, którzy chcą siebie wypróbować w tej nowej roli, czy raczej ludzie z dużym talentem, którzy mają już jakiś warsztat i chcą go po prostu podszlifować, czy może jedni i drudzy?
Mm, no, to jest rozmaita grupa ludzi, zaczynając od nawet nauczycieli śpiewu, którzy przychodzą do mnie na różne kon- konsultacje związane z systemem prowadzenia lekcji, albo z techniką wokalną, albo umiejętność akompaniowania swoim uczniom, ponieważ ja również uczę grania na fortepianie, czyli po, po, pokonałam mój lęk, <laughs> który zaszczepiła we mnie moja pierwsza nauczycielka.
Mhm. O! Jednak, pięknie.
Ale pracuję także z zawodowymi wokalistami, którzy występują na scenie, a także z osobami, które po prostu lubią śpiewać i potrafią to robić dobrze, a także z takimi amatorami, nie tylko którzy śpiewają pod prysznicem, ale czasami się nawet zdarza osoba, która nie śpiewa w ogóle. To znaczy nawet sama przed sobą nie jest w stanie wydobyć dźwięku. I pracuję właśnie z taką rozpiętością, że tak powiem, umiejętności, predyspozycji wokalnych, ale moim zdaniem na tym właśnie polega moja praca, że jestem nauczycielem.
Wow.
Ja, ja nie prowadzę tak zwanego castingu do mojej szkoły, czyli że sobie wybieram uczniów, że o, ty masz predyspozycję, a ty nie masz. Nie jestem jury, tylko jestem nauczycielem, czyli moim zadaniem jest przeprowadzić kogoś przez ten proces od samego początku, z tego miejsca, w którym dzisiaj ta osoba się znajduje.
Mhm.
Dlatego dla mnie jest bez znaczenia, czy ja pracuję z nauczycielem głosu, czy ja pracuję z kimś, kto w ogóle jeszcze nigdy nie śpiewał, bo praca jest taka sama, to znaczy jestem tam, gdzie ty jesteś.
A co sprawia Ci większą satysfakcję? Nauczenie śpiewać, przynajmniej tych podstaw śpiewania kogoś, kto kompletnie śpiewać nie potrafi i pierwszy raz się z tym styka na poważnie, czy kogoś, kto jest bardzo utalentowany i przeniesienie go na jeszcze wyższy level e, przy Twoim udziale? Co jest coś większą pracą i co sprawia Ci większą satysfakcję?
Hmm. Bardzo jest trudno to ocenić i chyba, chyba nie ma sensu tego porównywać, bo to są zupełnie inne sytuacje. To jest tak, jak byś się zapytał mnie, czy, czy bardziej wolę zjeść jakieś wykwintne danie w restauracji, czy lubię zjeść pierogi u mojej babci.
I to, i to sprawia przyjemność.
Oczywiście, że tak. Na pewno to, co daje bardzo dużo satysfakcji, to obserwacja, że ktoś mocno się rozwinął. To widać u tych, którzy dopiero zaczynają swoją pracę z głosem, czy w ogóle śpiewanie. Jeżeli mają w sobie ten ogień, a zazwyczaj te osoby mają duży ogień w sobie do tego, żeby się rozwijać w tym kierunku, to widać bardzo szybko te postępy. Natomiast osoby, które już mają dosyć duże doświadczenie, też zmierzają się z różnymi problemami.
Mhm.
Czasami one są związane właśnie z tym ogniem, który gdzieś zaczął gasnąć pod wpływem różnych sytuacji, w które wokaliści, wokalistki musiały wchodzić, związane z pracą, z poczuciem pewnego wypalenia zawodowego.
Więc tam moja praca czasami polega na tym, jak wskrzesić u, u tej osoby na nowo ten ogień do tego, żeby właśnie się rozwijać. To czasami jest trochę dłuższa praca, bo wymaga takiego cofnięcia się do momentu, w którym w ogóle ta osoba się zdecydowała, żeby śpiewać.
Właśnie tak sobie myślę, że to musi być niesamowita satysfakcja z twojej strony, kiedy widzisz kogoś, kto kompletnie nie potrafił śpiewać, miał jakąś właśnie wręcz blokadę, a po twoich zajęciach nie dość, że wydobywa z siebie dźwięki w odpowiedniej formie, to jeszcze ma na przykład więcej pewności siebie, odwagi i decyduje się nawet wystąpić na scenie. Byłaś, jesteś uczestniczką wystąpień swoich uczniów?
Oczywiście, że oglądam moich uczniów, a, a wręcz prowokuję te sytuacje, w których oni będą wychodzić na scenę, ponieważ e, jakieś trzy lata temu stworzyłam cykl koncertów, które nazwałam Konfrontacje i one właśnie służą temu, żeby oni wyszli na scenę po ówczesnym przygotowaniu się do tego całego wydarzenia i zobaczyli, jak pod tym szkłem powiększającym, jakim jest scena, żeby zaobserwowali, co się z nimi w środku głęboko dzieje. I to też jest ciekawe, że właśnie konfrontacje powstały trzy lata temu w ogóle nie z mojego pomysłu, tylko z pomysłu mojego partnera, ponieważ występowałam w tamtym czasie w Piwnicy Świdnickiej na rynku z, z moim takim jazzowym składem.
Mhm. Na rynku wrocławskim dodajmy.
Tak. I pamiętam, że jeden z moich uczniów, który przyszedł do mnie właśnie pra- pracować nad swoim głosem od samego początku, czyli od w ogóle znalezienia, gdzie są te dźwięki, które ja słyszę, gdzie umiejscowić je w ogóle w swojej krtani. Tak zaczęliśmy pracować i po dwóch miesiącach on już był w stanie zaśpiewać piosenkę, z którą do mnie przyszedł. I e, oczywiście no to był bardzo duży sukces i też wtedy go zapytałam, jaki w ogóle jest cel, co jest jego motywacją, żeby do tego momentu dojść, kiedy może zaśpiewać piosenkę.
To chyba duży sukces, nie?
On powiedział, że chce wy- wyznać miłość swojej przyjaciółce.
Wow.
No i jak ja się o tym dowiedziałam, to stwierdziłam, że o kurde, to no tak, no to trzeba mu pomóc, trzeba zrobić wszystko i wykorzystać całą swoją wiedzę, żeby, żeby do tego doszło.
Ciarki na plecach się pojawiły.
No i kiedy już ta piosenka była w jego wykonaniu gotowa do, do zaśpiewania, zapytałam go, dobra, to jak chcesz to przedstawić tej, tej przyjaciółce? I on mówi, no coś tam potrafię grać na gitarze i po prostu zaproszę ją do siebie, zagram i zaśpiewam. I sobie myślę, kurde, jakbym była tą przyjaciółką, to nie wiem, czy by to na mnie zrobiło takie wrażenie.
Mhm.
I wtedy mój partner, słysząc tę historię, powiedział, ty, a nie możesz wziąć tego swojego ucznia, żeby on wyszedł na scenę i zagrał i zaśpiewał po prostu z profesjonalnym zespołem?
Ja mówię, no ale daj spokój, jaki to jest stres, to musi być jeszcze większy stres. On mówi, ty się nie zastanawiaj nad tym, jaki to jest stres, tylko daj mu taką możliwość.
Tak jest.
Niech on zadecyduje, czy chciałby to zrobić w taki sposób. No i zapytałam go na zajęciach, co on na ten temat myśli i on powiedział, że w ogóle spełniam jego największe marzenie i że on chce to zrobić. I rzeczywiście w trakcie mojego koncertu zapowiedziałam, że a teraz chwila przerwy, bo na scenę wyjdzie tutaj on i chce zaśpiewać.
Wow. I jak to się skończyło? Jak to się skończyło?
No, nie wiem, czy mogę zdradzać jego historię, ale na, udało mu się wspaniale zaśpiewać tę piosenkę i wszyscy byliśmy poruszeni.
Aha, okej.
Dopiero wtedy się we mnie pojawiła taka gotowość, że Holender, mo, cała reszta moich uczniów tak naprawdę może wychodzić na scenę i próbować tam swoich sił. I rzeczywiście to wyszło i teraz w maju tego roku, dwudziestego trzeciego maja, będziemy grać duży koncert na scenie Impartu i będą to dziesiąte konfrontacje, czyli już dziesięć takich koncertów było.
Nawiązując do poprzedniej części naszej rozmowy, nasuwa mi się jeszcze takie pytanie trochę filozoficzne. Po co ludzie w ogóle uczą się śpiewać? I wiem, że to nie jest łatwe pytanie, bo pewnie niektórzy uczą się, aby nabyć stricte technicznych umiejętności, ale bardziej chodzi mi o tych, którzy wcześniej ze śpiewaniem nie mieli może styczności, albo właśnie bardzo chcieli spróbować, ale nigdy nie mieli odwagi. Jak myślisz, czy to jest właśnie jakaś forma pokonywania siebie?
Myślę, że to nie tyle ma coś wspólnego z pokonywaniem siebie, co raczej z szukaniem lepszego kontaktu z samym sobą. I
Nie przejmuj się, możesz kontynuować, to tylko moje koty.
myślę, że śpiewanie tak samo jak, jak taniec, jak malowanie, rysowanie, czy jakakolwiek inna forma sztuki służy temu, żeby się emocjonalnie wyrazić. I każdy z nas tego potrzebuje, to znaczy wyrażenia się na tle swojej małej społeczności. To, to nieważne, czy to jest duży koncert, czy to jest koncert w gminnym ośrodku kultury, czy może jest to po prostu sytuacja podczas jakiejś wieczerzy, kiedy na stole leży jedzenie i inne i kiedy po prostu chcemy być z innymi ludźmi nie tylko poprzez rozmowy o polityce, ale także, żeby na przykład zaśpiewać jakieś pieśni, które wspólnie znamy. I myślę, że to wyrażenie się emocjonalne jest takim bardzo ważnym elementem życia w społeczeństwie. Kiedy jest nam to odebrane, to czujemy, jakbyśmy gdzieś w środku um, umierali. Myślę, że mogę, mogę to śmiało powiedzieć, ponieważ to, z czym ja się często w gabinecie spotykam, to są właśnie osoby, które czują, że bardzo chcą śpiewać, nie rozumieją dlaczego, bo na przykład ich otoczenie im mówi, że to, co robią, jest marnej jakości, słoń im nadepnął na ucho i tak dalej, a jednocześnie mimo tego, powiedzmy, społecznego ostracyzmu cały czas chcą to robić i tylko szukają odpowiednich warunków, odpowiedniej osoby, z którą mogliby śpiewać. I myślę, że właśnie moim zadaniem jako nauczyciela jest za każdym razem stwarzać takie warunki do otwierania się i do szukania w sobie samym takiej przestrzeni, w której ja daję sobie głos. Ponieważ ten głos, o którym cały czas tutaj mówimy, o, o śpiewaniu, to jest przecież także ten sam głos, w którym, dzięki któremu my podejmujemy decyzje, różne życiowe, ważne decyzje, co ja chcę w ogóle w swoim życiu robić.
Mhm.
I to tutaj nie chodzi w tym o to, żeby nasze śpiewanie doprowadzić do takiego poziomu, że po prostu wszystkim kapcie spadają, tylko doprowadzić do takiego poziomu, w którym ja czuję, że ja mogę się wyrazić i że ktoś mnie słyszy. Bo każdy z nas tak jak chce się wyrazić, tak jeszcze ma potrzebę bycia usłyszanym.
To teraz troszkę zostawmy te takie filozoficzne pytania i rozważania. Chciałem się skupić na Twojej karierze jako wokalistki też, bo jesteś wokalistką występującą czynnie w dwóch zespołach. Charles Pakowski to jest...
W czterech!
W czterech, a to ja znam dwa w takim razie.
<laughs> A szykuje się piąty. No dobra.
Mój Boże, dobra, to te zespoły też w takim razie na ten moment zostawmy. Ja Cię znam z Charlesa Pakowskiego i tutaj zachęcam naszych...
Polska.
E, tak, Charles Pakowski Polska. <laughs> Może być. E, zachęcam naszych widzów do tego, żeby zobaczyć na YouTubie, jak sobie radzi Charles Pakowski, bo radzi sobie wyśmienicie moim zdaniem. No i Kosy jeszcze, e, skład żeński stricte.
Dzięki.
E, no ale rozumiem, że są jeszcze trzy. A to powiedz może, to, to ciekawa sprawa. Co to są jeszcze za, za formacje?
Mam jeszcze sezonowy zespół Kolenda jest kobietą, który występuje w grudniu i w styczniu i zajmujemy się takimi kolendami, które znajdujemy w różnych śpiewnikach.
Mhm.
Często są to stare kolendy, które wywołują bardzo emocjonalną reakcję, szczególnie wśród starszej publiczności, która jeszcze te kolendy pamięta. I generalnie jest to taki czas, na który ja czekam przez cały rok, ponieważ zespół jest z Poznania, trzy dziewczyny, perkusjonalistka Gosia, basistka Asia, wiolonczelistka Ola, no ja jestem z Wrocławia. Nie przemyślałyśmy sobie tego zbyt dobrze logistycznie, ale mimo to jakoś od ostatnich czterech lat, kiedy koncertujemy, to się świetnie dogadujemy i
Ale to jest dokładnie to, o czym powiedziałaś. Połączyła was sztuka po prostu.
tak, tak,
To jest, połączyła was miłość do śpiewania i tutaj te bariery w postaci chociażby odległości są pokonywane.
tak jest.
Koncertujecie, rozumiem, w wielu miejscach.
Właśnie niedawno skończyłyśmy trasę, więc teraz regeneruję siły i zbieram je na, na kolejne wydarzenia, a te to, to są między innymi właśnie koncerty też z Szatą Kuś. Szata Kuś jest wokalistką z Kamieńca Ząbkowickiego, która nagrała piękną płytę Feniks w zeszłym roku i mam tę przyjemność wspierać ją wokalnie oraz na bębnach i, i to są przepiękne, bardzo też emocjonalne koncerty. Ona też jest niezwykłą, bardzo ciekawą postacią, bardzo taką prawdziwą i na scenie, i poza sceną.
Mhm.
To jest zawsze ta sama Małgosia i bardzo, bardzo ją też prywatnie lubię. A jeszcze jeden skład to jest to, co teraz właśnie e, szykuję wraz z Robertem Jarmuszkiem i Kubą Olejnikiem e, i co będzie miało swoją premierę w październiku.
E, ale na razie nie będę jeszcze zdradzać, bo
Dobra. Zobaczymy, a raczej usłyszymy. Powiedz mi, która rola Ci bardziej odpowiada? Czy nauczyciela w kameralnym studiu, czy wokalistki na scenie? Gdzie czujesz się lepiej?
nie, no w ogóle nie mogę powiedzieć, gdzie lepiej. To znaczy bezpieczniej czuję się jako nauczyciel śpiewu. W moim gabinecie, w moim fotelu.
Mhm.
No to jak ja tam wejdę już, to mam takie poczucie, że okej, to teraz czas płynie w jakimś tam swoim rytmie zajęć, przerwy obiadowe i tak dalej. I to jest po prostu wspaniałe, przyjemne życie. Natomiast jako wokalistka nie zajmuję się wyłącznie śpiewaniem, ale zajmuję się projektowaniem plakatów, projektowaniem biletów, e, organizacją e, trasy koncertowej, e, sesją zdjęciową, umawianiem się.
Czyli jesteś taką menadżerką jakby.
No tak, więc tak naprawdę jako wokalistka albo osoba, która chce czynnie występować na scenie, wykonuje jeszcze dziesięć innych ról i to myślę, że utrudnia mój zawód wokalistki i sprawia, że zajmuję się po prostu pierdyliardem różnych innych rzeczy niż tylko występowaniem na scenie. Natomiast moment, kiedy ja już na tę scenę wejdę, to jest najpiękniejszy moment, na który ja zresztą czekam. I kiedy, tak jak ostatnio jestem w takim dosyć intensywnym czasie właśnie koncertowym, to czuję, że coraz mniej czasu zajmuje mi takie mentalne przygotowanie się do koncertu, bo ja po prostu czekam na to od końca ostatniego koncertu. I ja po prostu jestem jakby cały czas w to wpuszczona, że ja tylko wychodzę na scenę i mam ciach! I to jest yy, wspaniałe, uwielbiam.
W swoim świecie jesteś wtedy.
Tak, to jest zdecydowanie mój świat, ale mój świat to także jest gabinet głosu. To jest tak, jakbyś zadał pytanie, czy bardziej lubię siedzieć w domu, czy bardziej lubię yy, wychodzić na spacery. No i to, i to. Bez, bez tych dwóch elementów po prostu moje życie byłoby bezbarwne.
To teraz takie pytanie, na które już poniekąd odpowiedzieliśmy w naszej rozmowie, ale jeszcze chcę to usłyszeć od Ciebie. Co jest ważniejsze Twoim zdaniem w śpiewaniu? Wybitne umiejętności techniczne, czy duża ilość emocji wkładana w ten śpiew?
Hmm. A co jest w tańcu ważniejsze? Technika czy emocje? A co jest... <laughs>
Ja nie jestem ekspertem. <laughs>
No właśnie. Wiesz co, wydaje mi się, że technika nie wyklucza emocji.
Ja pytam nauczyciela.
I jeżeli mówimy o technice wokalnej, czy o dobrym technicznie wokaliście, to mówimy o takim wokaliście, który świetnie czuje swoje ciało. Dla mnie to oznacza dobre śpiewanie, więc też czasami jak ktoś do mnie przychodzi i mówi, o, czy my będziemy się teraz zajmować tymi żmudnymi ćwiczeniami wokalnymi, to ja mówię, wiesz, to zależy od ciebie, jak bardzo jesteś w stanie się otworzyć na to, co się z tobą dzieje. Bo y, moim zdaniem w tej całej właśnie technice wokalnej, y, jeśli my dobrze czujemy swój głos, swoje ciało i to, y, te wszystkie procesy fizjologiczne, które się odbywają w momencie, kiedy ja otwieram usta i zaczynam śpiewać, to wtedy również mamy szansę dokopać się do tych emocji, które tam głęboko się znajdują. Nie do tych powierzchownych emocji, nie do tego, co ja sobie wyobrażam, co ja podczas interpretacji piosenki sobie wymyślę, tylko dokopać się do tego, co naprawdę dzisiaj, tu i teraz w środku we mnie jest. I czucie swojego ciała, umiejętność zdjęcia tego codziennego pancerza, który na sobie nosimy, który budujemy, ponieważ jesteśmy wszyscy przebodźcowani i mamy dużo różnych swoich zadań, lęków, napięć i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli ty jako wokalista potrafisz zdjąć z siebie ten pancerz i wiesz, jak to zrobić, to jesteś w stanie dokopać się do tego, co jest tam głęboko w środku. To nazywam dobrą techniką wokalną i emocjami w głosie.
Powiedz mi jeszcze, kto twoim zdaniem jest takim wzorem do naśladowania? Czy masz w ogóle taką, takiego wokalistę albo wokalistkę, która twoim zdaniem łączy idealnie jedno i drugie? I technikę, i emocje, i jest po prostu twoim ulubionym wokalistą. Albo wokalistką.
<laughs> No to teraz mnie złapałeś, bo yy, ja, ja najbardziej, no właśnie, ja najbardziej lubię wokalistów, którzy w ogóle są yy, kiepscy, kiepskimi wokalistami.
To może być ktoś znany albo nie, no. O. A ze względu na to, że jest wiele do poprawienia i mogą do ciebie wpaść, czy?
Ja jest... Nie, nie, <laughs> nie, to, to dlatego, że te osoby um, uświadamiają mi, że nie trzeba być idealnym, aby to robić.
<laughs> Okej, ale no jest ktoś taki, kogo masz miłość?
Marilyn Manson.
Marilyn Manson.
<laughs> Naprawdę, od niego się wiele u mnie zaczęło w życiu.
Okej.
I, i jego osoba nie tyle mi pokazała, że kiepsko śpiewając możesz być wokalistą, ale przede wszystkim on mi uświadomił, że jeżeli chcesz być artystą, nieważne czy chcesz malować, śpiewać, tańczyć, to przede wszystkim musisz dokopać się do tego, co w ogóle chcesz powiedzieć i o czym to ma być. Bo ktoś może być najlepszym wokalistą i mieć fantastyczną technikę wokalną, ale bez tej świadomości, co ja chcę powiedzieć, to jest po prostu nudne.
Mhm.
E, oczywiście jest masa świetnych wokalistów, których lubię, podziwiam, e, ale z jakiegoś powodu nie przychodzą mi oni do głowy, a myślę właśnie o Marilynie Mansonie.
Czyli przekaz po prostu. Przez duże P.
Tak jest.
To na koniec jeszcze takie pytanie, komu byś w takim razie zaleciła lekcję śpiewu?
Ja myślę, że lekcje śpiewu są dla tych, którzy mm, chcą chodzić na lekcje śpiewu.
Ponieważ dróg do tego, aby móc śpiewać, jest bardzo dużo. Nie trzeba chodzić tylko i wyłącznie na lekcje śpiewu. Można spróbować to robić albo na warsztatach wokalnych, które zresztą też prowadzę <laughs> i serdecznie zapraszam.
Damy link, damy link.
Ale myślę, że taka forma warsztatowa pracy z głosem jest czymś trochę mniej zobowiązującym, bo można się trochę bardziej stopić z grupą i posłuchać swojego głosu w kontekście innych, co też jest bardzo interesujące i takie wyzwalające.
Mhm.
Natomiast można robić to ze swoim dzieckiem, mam na myśli śpiewanie. Są różne ciekawe aplikacje już na rynku, dzięki którym można rozwijać muzykalność u swojego dziecka, ale jednocześnie ty musisz także pracować nad swoją muzykalnością. Są na przykład świetne zajęcia metodą Gordona dla dzieci, na które chodzą rodzice ze swoimi pociechami i rodzice również muszą tam śpiewać.
Mhm.
Są jeszcze takie formy śpiewania jak pod prysznicem, podczas golenia i tak dalej. Róbcie to! Każdy to robi. Jeżeli tak bardzo kogoś ogranicza sąsiad mieszkający za ścianą, to może jeżeli ty dzisiaj zaczniesz śpiewać, to twój sąsiad również nabierze do tego odwagi i wszyscy będą.
Dokładnie. I za tydzień będziecie śpiewali na dwa głosy.
Dokładnie tak.
Kasiu, dziękuję Ci bardzo. Naprawdę, to była bardzo inspirująca rozmowa. Katarzyna Pakowska, wokalistka, nauczycielka śpiewu. Sprawdźcie Kasię w mediach społecznościowych i nie tylko. Ja nazywam się Filip Mitura, a to był program Inspirator. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.